Witajcie, przed nami pełnia, pierwsza pełnia w nowym 2023 roku. Pełnia ta będzie miała miejsce w nocy z 6 na 7 stycznia, dokładnie kilka minut po północy będzie pełnia tej pełni. Dzisiaj sobie porozmawiamy o tym, na co warto zwrócić uwagę, nad czym warto popracować, co zrobić, żeby ta pełnia otworzyła fajnie nam rok, jak popracować, żeby ten rok był dla nas korzystny, żebyśmy otworzyli się na rozwój i zmiany. Jeżeli interesuje Was ten temat, zapraszam do oglądania. Styczniowa pełnia księżyca nosi miano wilczej pełni lub lodowej pełni księżyca. I tutaj przypomina mi się stare indyjskie porzekadło, mianowicie, że w każdym z nas mieszka dobry wilk i zły wilk, ale to od Ciebie zależy, którego wilka karmisz. Podczas tej pełni spotkamy się z różnymi emocjami. Jest to dobry moment na takie czyszczenie emocjonalne, na zastanowienie się, co warto odpuścić, na co warto się otworzyć. Porozmawiamy sobie dzisiaj o tym, na co warto zwrócić uwagę podczas tej pełni, tak żeby właśnie otworzyć ten rok, żeby pozamykać pewne sprawy, żeby przyjrzeć się sobie, żeby poznać siebie na nowo, co zrobić, żeby ten rok był dla nas korzystny, żeby otworzyć się na rozwój, na spełnianie marzeń. Będzie to pełnia w raku i żeby było ciekawie, rok ten zaczyna się pełnią w raku i <laughs> nie w raku, <laughs> tylko w raku. I zamkniemy też pełnią w raku, więc rak obejmuje swymi ramionami, czy też szczypcami ten rok. Rak ma oczywiście dużo, dużo cech, ale między innymi jest to taka energia kobieca, energia delikatna, energia karmiąca, więc warto przyjrzeć się samemu sobie z miłością, zobaczyć, jaka część nas, czy też jaki obszar naszego życia wymaga takiego zaopiekowania się, ochrony, obdarzenia takim poczuciem bezpieczeństwa, co wymaga takiej ekstra opieki, dokarmienia, ochrony. Jaka część z nas jest taka bardziej delikatna i warto się nad nią pochylić i zaopiekować. To też taki czas, żeby właśnie się przyjrzeć, gdzie ciśniemy za mocno, jesteśmy dla siebie zbyt srodzy, w którym momencie warto odpuścić, a z kolei w jakich aspektach naszego życia warto wprowadzić troszeczkę konsekwencji, dyscypliny i regularności. Cała ta pełnia dotyczy właśnie takiego szukania balansu, szukania harmonii w swoim życiu. Bo czasami są sfery naszego życia, gdzie jesteśmy dla siebie właśnie zbyt srodzy i tam warto troszeczkę popuścić, wpuścić troszeczkę radości życia, i zabawy. Natomiast są też takie części <laughs> naszego życia czy naszej osobowości, gdzie jesteśmy troszeczkę niekonsekwentni, trochę zbyt rozlaźli i w związku z nowym rokiem i właśnie tą pełnią warto się temu przyjrzeć i zobaczyć, gdzie warto wprowadzić jakiś harmonogram, jakąś taką regularność, gdzie warto troszeczkę pocisnąć, a gdzie warto właśnie odpuścić. I tutaj chodzi o to, żeby spojrzeć właśnie na siebie z taką miłością i delikatnością. I tam, gdzie warto się sobą zaopiekować, to też robimy to właśnie z delikatnością i miłością. Natomiast tam, gdzie potrzebujemy tych reguł i pewnej konsekwencji, może wprowadzenia nowych, zdrowych nawyków, to też właśnie chodzi o to, żeby nie robić tego, że ciśniemy, ciśniemy, tylko żeby to też te nowe, zdrowe nawyki wprowadzać również z miłością. Energia raka to energia właśnie taka karmiąca i warto przyjrzeć się, gdzie potrzebujemy właśnie takiego dokarmienia. I dotyczy to zarówno tej strefy fizycznej, czyli po tym sezonie, w trakcie sezonu zimowego, ale po tych ciemnych, ciemnych czasach, ciemnej energii, gdzie warto zadbać o siebie fizycznie, czyli może wprowadzić jakieś dobre nawyki żywieniowe, może wprowadzić jakąś suplementację, dorzucić sobie parę witamin, dorzucić trochę ruchu, zadbać o swoje ciało, ale to dokarmianie dotyczy też zadbanie o karmiące rytuały, czyli tam, gdzie za bardzo cisnęliśmy, tam, gdzie jest ta wrażliwa, poraniona część nas, warto wpuścić tą miłość, warto zadbać na przykład o medytację, o ten spokój, o uziemienie, o odpuszczenie, o pewną łagodność dla siebie, zadbanie o to, żeby ten wewnętrzny krytyk nie był zbyt krytyczny, żeby nas troszeczkę ugłaskał i zachęcił <laughs> do współpracy. Warto zadbać o karmiące książki, może o jakiś kurs, o inspirujące filmy, o inspirujące spotkania, o to, co karmi naszą duszę. I tutaj warto zadać sobie pytanie, czego na poziomie duchowym czy emocjonalnym potrzebujemy. Czy potrzebujemy karmiących spotkań, czy właśnie jakiegoś dokształcania, doedukowania się, dokarmienia się wiedzą. Więc warto sobie zadać pytanie, gdzie potrzebujemy takiego zasilenia energetycznego i dokarmienia. Rak wiąże też się z tematem rodziny. Jest to dobry czas na uzdrawianie tematów rodzinnych i to przyjrzenie się zarówno relacjom wewnątrz rodziny, jak i jakimś traumom rodowym. To jest taki czas, żeby się nad tym pochylić i to uzdrowić, ale też zadbać właśnie o relacje wewnątrz rodziny, czy w związkach, wśród przyjaciół. Chodzi o to, żeby Gdzieś odpuścić te wszystkie rzeczy, które nas różnią i poczuć na nowo więź. I to zarówno więź właśnie z naszymi członkami rodziny, jak i z innymi osobami, żeby sobie przypomnieć, że wszyscy jesteśmy jednością. Nasza <laughs> planeta się zmienia. Ludzkość wchodzi na nowy etap życia. Chodzi o to, żeby wejść w taki tryb, żeby nie skupiać się na tym, co nas różni, tylko na tym, co nas łączy. I tak jak wewnątrz naszej rodziny zobaczyć członków naszej rodziny właśnie z przestrzeni serca, spojrzeć na nich z miłością i zobaczyć, co nas łączy, poczuć właśnie, że jesteśmy jednością, ale jednością jesteśmy również jako ludzkość, jako ta ziemska rodzina. Chodzi o to, żeby skupić się na wzajemnej pomocy, na współpracy, żeby na ziemi i wśród ludzi było coraz mniej bólu, żeby uzdrawiać traumy, żeby w szczęściu budować nową ziemię. To jest czas, gdzie warto zaprosić do swojego życia właśnie miłość, żeby postrzegać ludzi z przestrzeni serca i żeby na nowo zaufać swojej intuicji. I tutaj pojawia się cały temat emocji i takiego emocjonalnego leczenia. Chodzi o to, żeby zaufać swoim emocjom i zaufać mądrości ciała. Nasze emocje mówią nam, czego potrzebujemy, co jest dla nas dobre, co nam służy, czego potrzebujemy w danej chwili. I nasza cywilizacja gdzieś tam nas popędza, żebyśmy parli do przodu i biegli na złamanie karku, ale paradoksalnie odpowiedzi na nasze problemy bardzo często znajdujemy właśnie podczas zatrzymania się, gdy się zatrzymamy, pooddychamy, pomedytujemy, pójdziemy na jakiś spacer. Wtedy właśnie przychodzą te odpowiedzi. Więc warto pobyć samemu ze sobą, warto pobyć w ciszy i wsłuchać się w to, czego potrzebuję. To jest też czas, kiedy domyka się pewien cykl, domyka się cykl, który dla każdego to jest troszeczkę inaczej, ale często to są jakieś cykle nawet wieloletnie, które się zamykają, zamyka się pewien etap życia, zamyka się pewien krąg i to jest właśnie czas takiego zatrzymania. Z jednej strony popatrzenia na przeszłość z wdzięcznością, z refleksją, ale też może się pojawiać taka nutka nostalgii. Chodzi o to, żeby zaakceptować, że życie jest zmianą i że warto ruszyć do przodu i że obojętnie na jakim jesteś etapie życia, życie to taka księga, która się składa z różnych rozdziałów i teraz domyka się pewien rozdział twojego życia i zaczyna się nowy. I często jest tak, że nie chcemy opuszczać tej naszej strefy komfortu, I z jednej strony czasem jest tak, że tkwimy w sytuacjach, które nam nie służą i boimy się ich odpuścić i iść dalej. Ale często jest tak, że dotarliśmy do jakiegoś etapu naszego życia, gdzie czujemy się dobrze. Ale nawet gdy, tak jak w bajce, jesteśmy na etapie i żyli długo i szczęśliwie, to po tym etapie następuje kolejny rozdział. I chodzi o to, żeby się nie zasiedzieć w tym etapie, żeby pozwolić, żeby pojawił się nowy rozdział Twojego życia, żeby zaczęło się coś nowego. I często boimy się zmian, bo jesteśmy przyzwyczajeni do pewnego schematu. Zmiana wiąże się z pewną niepewnością, z brakiem takiego poczucia bezpieczeństwa. I tutaj chodzi o to, żeby nauczyć się akceptować właśnie, że życie jest rozwojem i zmianą i żeby zaryzykować kolejny krok, krok, który podpowiada nam często intuicja, mimo że nie wiemy, co nas czeka, mimo że boimy się. To jest też czas, żeby zaakceptować tą emocjonalną stronę naszej osobowości, bo lubimy być stabilni, ale życie jest zmianą i jesteśmy ludźmi, więc takie emocje jak smutek, czy takie uczucie, że to mnie przerasta, albo jakieś fale depresji są tylko falami, więc warto pozwolić sobie odczuć te różne emocje i pozwolić im przepłynąć i pozwolić, żeby nakierowały cię na nową ścieżkę. To jest czas, żeby właśnie patrzeć na swoje emocje i też leczyć traumy, ale z taką delikatnością i empatią i miłością, zarówno w stosunku do siebie, jak i w stosunku do innych ludzi. To jest czas, żeby burzyć mury i szukać łączności. I pamiętać, że wszystkie odpowiedzi są właśnie w tobie. To ty masz tego wewnętrznego nauczyciela i w ciszy znajdziesz odpowiedź, dokąd iść i co teraz robić. To jest właśnie ten czas delikatności. Z jednej strony ten rak przynosi delikatność, z drugiej strony chiński <laughs> nowy rok będzie rokiem wodnego królika. Królik to też taka delikatność i łagodność. Więc chodzi o to, żeby zauważyć te delikatne aspekty siebie, żeby popracować z tym swoim wewnętrznym dzieckiem, żeby ten nasz wewnętrzny dorosły ukoił to wewnętrzne dziecko, z jednej strony je utulił, a z drugiej strony, żeby właśnie być tym dorosłym i wymagać od siebie pewnych rzeczy, ale też właśnie z delikatnością. Czyli tam, gdzie jesteśmy obolali, to warto się ukochać i utulić, a tam, gdzie jesteśmy rozlaźli, warto się zmobilizować do działania, ale też z miłością i delikatnością. To jest też czas, żeby szukać właśnie tej wewnętrznej harmonii. Z jednej strony domykamy pewien cykl, ale też pytamy siebie, kim teraz jestem i czego potrzebuję. Chodzi o to, żeby wzmocnić siebie I z takim wewnętrznym spokojem, pewnością siebie wziąć życie w swoje ręce. To ty jesteś kapitanem swojego statku i mimo, że będą pojawiać się pewnie niejedne burze w tym roku, chodzi o to, że ty trzymasz ster i gdy będziesz wracać do przestrzeni serca i do tego swojego centrum, gdy będziesz się właśnie uziemiać, gdy będziesz szukać balansu, gdy będziesz szukał harmonii między tymi wszystkimi przeciwieństwami, to wtedy uda ci się przetrwać niejedną burzę. Podczas jednych z ostatnich filmów, nie wiem czy o Nowym Roku, o roku 2023, czy przy okazji jakichś innych, ktoś tutaj mnie skrytykował, że ja się tak bezczelnie uśmiecham, jestem taka pozytywna, podczas gdy na świecie panuje chaos i nie wiadomo, co to będzie. Ale tutaj ja nie mówię, że nic złego się nie wydarzy. Chodzi o to, że żeby budować i wzmacniać siebie i gdy jesteś mocny, stabilny, wiesz, kim jesteś i czego potrzebujesz, to mimo tych fal, czy zewnętrznych, czy fal emocji, jesteś w stanie przetrwać każdą burzę. I tutaj <laughs> właśnie przypomniało mi się ostatnio, byli u mnie znajomi, zwiedzaliśmy okolice i pokazywałam im, co tu jest ciekawego i byliśmy między innymi na takim starym cmentarzu. I było kilka nagrobków osób, które przeżyły pierwszą wojnę światową, przeżyły drugą wojnę światową, przeżyły komunizm i zmarły gdzieś, gdy na ziemi w Polsce było względnie spokojnie. Więc chodzi o to, że nawet gdy na ziemi dzieje się źle, to jesteś w stanie to przetrwać. I nie będę tutaj Was owijać w różową otoczkę, że nie, nigdy nic złego się nie stanie. Tylko to jest tak, że gdy jesteś w spokoju, w harmonii, w zgodzie ze samym sobą i postrzegasz innych ludzi właśnie z przestrzeni serca i gdy pozwalasz, by nawet te negatywne emocje przeszły przez ciebie i wracasz do tego punktu zero, do punktu harmonii, to jesteś w stanie przetrwać niejedną burzę. Jesteś w stanie, nawet gdy jest trudno, ciężko, jesteś w stanie wtedy przyciągnąć do swojego życia osoby, które ci pomogą, sytuacje, które pomogą ci wybrnąć nawet z największych tarapatów. Więc ta pełnia pomoże ci z jednej strony zaopiekować się sobą, odpuścić pewne trudne emocje, uleczyć traumy, ale też uwierzyć na nowo, że masz siłę. Chodzi o to w tym roku i podczas tej pełni, żeby odkryć na nowo swoją wewnętrzną moc i odkryć na nowo, że bycie człowiekiem to jest ciekawe doświadczenie, że czasami jest ciężko, czasami są trudne emocje, czasami są same cudowne emocje, ale gdy wiesz, kim jesteś i wracasz do tego swojego serca, To odnajdujesz właśnie w sobie tą wewnętrzną siłę, która pomaga ci przetrwać nawet najtrudniejsze problemy, czy to w życiu osobistym, czy w życiu globalnym. Zawsze przyciągniesz właśnie tą życzliwość, przyciągniesz dobre zbiegi okoliczności. Pamiętaj, że to od ciebie zależy, którego wilka karmisz, tak? Mamy tego złego wilka, dobrego wilka. Mamy w swojej torebeczce złe nasiona, z których nic nie wyrośnie, i dobre nasiona, które warto podlewać. I tak naprawdę wszystko zależy od ciebie, więc warto podejść do siebie, do rzeczywistości, do innych ludzi, do swojej rodziny, sąsiadów, przyjaciół, współpracowników, właśnie z tą miłością, delikatnością, empatią i zrozumieniem. I mimo różnych burz i zawieruch jesteś w stanie żyć szczęśliwie i budować tą nową ziemię. I to tak króciutko o tej pełni. Życzę Wam, żebyście odnaleźli balans, żebyście pozwolili tym trudnym emocjom przepłynąć, żebyście zdobyli się na odwagę, by w swoje największe traumy wpuścić miłość, zrozumienie, żeby ukochać siebie, żeby wybaczyć innym i żeby z taką dobrą energią i wewnętrzną siłą rozpocząć ten nowy rok. Zachęcam Was też do obejrzenia filmu o 2023 roku, który gdzieś tam przeleci tu u góry i oczywiście podlinkuję w opisie pod filmem. I życzę Wam wszystkiego najcudowniejszego w tym nowym 2023 roku. Widzimy się wkrótce. Jeżeli jesteś tu pierwszy raz, możesz zasubskrybować kanał, nacisnąć dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienia o nowych filmach. Możesz polubić ten film, możesz skomentować, jak odczuwasz ten początek roku, jakie są Twoje plany i marzenia, czy traktujesz siebie z miłością, nad czym chcesz popracować. Bardzo lubię czytać Wasze komentarze, są zawsze inspirujące. Możecie oczywiście wspierać kanał i widzimy się bardzo, bardzo wkrótce. Do zobaczenia.